Podam Ci dzisiaj 5 głównych powodów, kiedy warto wymienić biustonosz na nowy. Po pierwsze, pas obwodu jest tak rozciągnięty, że podchodzi nam do góry, nie jest na tym samym poziomie co miseczka, przez co nasze piersi nie mają wsparcia ani komfortu. Właśnie. Drugi powód, szelka jest tak rozciągnięta, że tworzy się z niej taki sznurek spaghetti, który się niemiłosiernie wrzyna w nasze ramiona. Po trzecie, to fiszbina, która albo wyszła z tuneliku, albo ten tunelik już jest tak przetarty, że masuje nam cały dzień nasze żebra, a pamiętamy, do masażu służy szczoteczka, a nie fiszbiny. Po czwarte, miseczka jest tak zdeformowana, tak niekształtna, że nasze piersi nie mają ani wyglądu, ani komfortu. Po piąte, to każda z nas wie, kiedy ten biustonosz przestaje pełnić swoją funkcję. Nie przywiązujmy się do niego, bo nie możemy. Dbajmy o siebie. Co robisz wówczas? Przychodzisz do bieliźniarki z tymi niefajnymi biustonoszami, wrzucasz je do kosza z recyklingiem, w zamian za to otrzymujesz vouchery obniżające cenę na zakup nowego, dobrze dobranego biustonosza. To co? Widzimy się w bieliźniarce w Głubczycach? Zapraszam!